W tym filmie przyjrzymy się bliżej zagadnieniu diagramów wdrożenia. Otóż odzwierciedlają one całą strukturę systemu, zarówno oprogramowania, jak i sprzętu. Oprogramowanie reprezentowane jest przez artefakty, czyli skomplikowane wersje komponentów, które można uruchomić. Natomiast strona sprzętowa oznaczona jest przez węzły, z angielskiego nodes, czyli różne urządzenia obliczeniowe, komunikacyjne i przechowywujące. Diagramy te rzadko są używane do modelowania małych lub średnich projektów, dlatego nie są często stosowane. Z racji małej liczby symboli występujących w tego typu diagramach, rola podpisów, czyli stereotypów, jest o wiele ważniejsza niż w innych diagramach. Pozwalają one doprecyzować znaczenie i funkcjonalność poszczególnych elementów. Spróbujmy teraz stworzyć swój diagram wdrożenia. W programie StarUML wybieramy model rozlokowania, czyli Deployment Model, a następnie dodajemy diagram, wybierając Deployment Diagram. Po lewej stronie znajduje się teraz okno narzędzi. Wybierzmy z niego Node i utwórzmy obiekt tego typu. Nazwijmy go Serwer 1.1. W nim stwórzmy artefakt o nazwie Strona główna. Teraz utwórzmy drugi węzeł o nazwie Komputer klienta. Utwórzmy w nim nowe okienko o nazwie Google Chrome. Trzecim węzłem niech będzie drukarka. Używając Association połączmy drukarkę z komputerem klienta oraz komputer klienta z serwerem. Połączmy jeszcze strzałką zależności stronę główną z Google Chrome.
Jak widać, nie tylko węzły mogą być ze sobą połączone, ale również składowe pomiędzy nimi. Utwórzmy jeszcze jeden element na naszym diagramie. Niech będzie to artefakt znajdujący się poza węzłami. Nazwijmy go e-mail i połączmy strzałką zależności z węzłem reprezentującym komputer klienta. Stworzyliśmy bardzo podstawowy diagram wdrożenia. Zaprezentowałem na nim kilka metod przypisania artefaktów do węzłów. W kolejnym filmie uzupełnimy go o bardzo istotne szczegóły oraz omówimy ich znaczenie.